Dzień dobry Państwu. Trik numer 3. Dalej mówimy o znieczuleniach. Karpula. W odwodzie zawsze potrójne espresso, by się ręce nie trzęsły. Igła. Wiemy, że precyzyjne czucie jest na błonie śluzowej i okostnej. W związku z tym, jeżeli chcemy znieczulić duży obszar, dobrze jest się poruszać pomiędzy nimi, żeby pacjenta nie bolało. Więc musimy poruszać się równolegle do okostnej i równolegle do błony śluzowej pomiędzy nimi. Aby tego dokonać, warto zmienić kształt igły na taki. Może nawet jeszcze bardziej. Przy koniuszku musi wychodzić prosto. Następnie skrzywia się powoli tak. Zapobieże to pęknięciu igły. I teraz, wykorzystując naturalne krzywizny czaszki, wiemy, że będziemy się poruszać równolegle do okostnej i błony śluzowej. Wbijamy się w przedsionku i idziemy równolegle do łuku. Nie dotkniemy kości, nie dotkniemy okostnej, nie stępimy igły. Nie będziemy mieli problemów z pierwszych lekcji, które żeśmy Państwu pokazali. Igła będzie ciągle ostra, a pacjenta nie będzie bolało. Oczywiście możemy podawać, możemy aspirować w trakcie tego ruchu. To samo się tyczy tego miejsca w dole nadkłowym. Tutaj. Tak? Czyli to samo się tyczy w krzywiznach żuchwy. Żuchwy nie posiadam, więc nie pokażę Państwu. Ale najważniejsza rzecz jest też, że taka krzywizna igły chroni nam splot skrzydłowo-podniebienny przed skaleczeniem igłą. Jeżeli chcemy znieczulić od przodu idąc karpulą, wbijamy się tu, w tym miejscu i jesteśmy w stanie znieczulić gałązki nerwów zębodołowych tylnych górnych. Jednocześnie możemy znieczulić tę okolicę zatoki szczękowej przed podnoszeniem dna zatoki szczękowej, przed ekstrakcją zatrzymanych zębów trzecich trzonowych, czwartych też. I tak dalej, i tak dalej. Nie idąc głębiej igłą, która na przykład jakby była prosta, to by szła w tę okolicę, gdzie jest właśnie splot naczyniowy, którego się boimy skaleczyć.